Witam was, widzowie, jestem dzisiaj z Wiktorem.
Tak, jesteśmy i to jest już drugi film, który nagrywamy dzisiaj.
Tak, tylko mogę opowiedzieć o tym, co się stało?
Nie, mogę ja...
Tak.
No bo chciałem coś jeszcze dodać.
Dobrze.
Dawajcie łapeczkę, subskrypcję. Ja nam powie, powiadomienie odnośnie filmów i nam włączyli prąd przed chwilą.
Tak. I i wyłączyli prąd.
I my je, jesteśmy...
I my tutaj jesteśmy na chyba czwartym, bo, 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 bo tak, nie na strychu, bo to się wiatr, nie na strychu, bo, bo ja mam piętrowy pokój, ja, jak, jak pewnie niektórzy wiedzą, to właśnie tutaj mam u góry na, na poddaszu y, pokój i tutaj, kurde, my byliśmy, aby zgasł prąd.
My jesteśmy na strychu.
I kurde, i ma tutaj latarkę teraz na wszelki wypadek. To taki hardcore odcinek, chciałbym, mam, mam tak w warunkach powiedzieć, że to sorry, musiałem przerwać nagranie na chwilę, ale yy, to to właśnie w tym tygodniu będziemy nagrywać takie luźne odcinki, też no może takie hardkorowe odcinki przez ten cały tydzień. Jest! Nie, w następnym tygodniu zaczynamy, bo już jest czwartek, a w następnym tygodnia z...
Ale jeszcze y, w ten zaczniemy, w ten jeszcze.
Tak, y, w niedzielę albo, a, a, a jutro, a, albo w sobotę, albo w niedzielę z, zaczynamy i właśnie będzie aż do następnego piątku, a więc, a więc to co, co w tym jeszcze filmie jeszcze dopowiemy?
Albo dziś. W tym filmie y, to będzie film, to nie będzie taki komunikat, no bo dzisiaj Alan chyba zapomnieli, że my nagrywamy hardcore i czekamy, jak nam prąd wyłączy.
Tak, i właśnie przed chwilą y, my tutaj sobie gadaliśmy z Wiktorem, planowaliśmy jakiś film, bo robiliśmy bu- burzę mózgów, bo nie wiedzieliśmy, co nagrać w ogóle i nagle ciemno, wszędzie ciemno. I wtedy, i, i wtedy, wtedy z, zaświecamy, w sensie zaświeca światło, potem znowu gaśnie.
Już wiemy, co nagrać.
Krzyczymy, po, y, y, krzy, krzyczymy, że y, krzyczymy po latarki, bo, bo jesteśmy na samym dachu y, mojego domu, tam mam...
Po latarki. I są takie schody niefajne.
Nie, nie, fajne, fajne, bo są strome i ładne, ale jesteśmy na samym dachu.
Ale są strome.
A Wiktor, dobra. I, i jesteśmy na samym da dachu mojego domu, a mój da dom jest wysoki.
Bardzo.
Y, I właśnie jesteśmy y, na, na, i mama wtedy przyszła z latarką i wtedy wtedy już było wszystko okej i wtedy teraz zaświecił się prąd, na razie jest. A już myśleliśmy, że nie będzie z dwa dni. Ale jest na razie wszystko okej.
No to widzimy się teraz, porozmawiamy o em, sprawach, o których Alan nie przewidział.
Dobrze, a więc do następnego ujęcia chyba, nie?
No jak wyłączą prąd albo będzie, albo coś się stanie.
Okej, my, my już jesteśmy jakoś po dwudziestu minutach, nic się nie stało, nic się nie dzieje.
Jak coś się stanie, to zrobimy ujęcie, ale raczej na dzisiaj to koniec, zostawiajcie łap, łapkę i w ogóle.
Tak. Tak.
Więc to był taki komunikat.
I, i właśnie śledźcie nas w tym tygodniu, bo, bo, yy, bo chyba siedem, siedem dni luzu nadciąga.
siedem dni luzu.
Nie luzu, tylko no.
Luźnych filmów.
Luz.
siedem dni luzu. A więc to tyle na dzisiaj.
Nie, to nie tyle. E, chciałbym powiedzieć, że nie zawsze będę...
dziesięć, dziesięć, bo jeszcze zostało do, do następnego piątku.
Tak.
A więc dziesięć dni, dni luzu zapraszamy.
Ale muszę coś e, dodać od siebie. Mm. E, będzie e, Alan w niektórych filmach sam nagrywał, jak ja nie będę mógł do niego przyjechać.
Tak.
I nie będziemy...
Tak, bo, bo, bo właśnie, właśnie my osobno mieszkamy i, i może gdybyście chcieli, to, na, to nagramy w, w, film... Yy, yy, nagram film yy, yy, kilka godzin z, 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 z życia kuzynów. Może.
I to będzie trwało kilka godzin.
No a więc to tyle na dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał i dajcie łapkę. Trzymajcie się, cześć!